Josephine i Archer rzeczywiście się znali. Matka chłopaka zajmowała ważne miejsce w Radzie Miasta, a ojciec posiadał własną firmę, co plasowało rodzinę Colemanów na wysokim szczeblu lokalnej drabiny społecznej. W Morton losy rodzin należących do tak zwanej elity miasta nieustannie się przeplatały, więc oboje często widywali się na bankietach i podobnych wydarzeniach.
Czarująca jak zwykle.
Skomentował Archer ze szczerym uśmiechem. Wydawał się kompletnie niezrażony oschłą postawą Josie. Spokój został zakłócony, gdy poczuła silne ramię oplatające jej ciało. Przyjaciółko! Archer najwyraźniej na jakiś czas zapomniał o nadanym jej wcześniej przezwisku. Jak się bawisz? Świetnie. Słyszałeś kiedyś o prawie do poszanowania przestrzeni osobistej? Zapytała, próbując jednocześnie zrzucić z siebie umięśnione ramię chłopaka. Bez skutku. Słyszałem, ale czy wyglądam ci na kogoś, kto się do niego stosuje? Odpowiedział pytaniem, szczerząc się przy tym głupio. Archer, jesteś oficjalnie moją najlepszą przyjaciółką.
Czuję się zaszczycony, Kruszynko.
Coleman po raz kolejny przyciągnął Josephine do siebie. Zignorował jej próby wydostania z niedźwiedziego uścisku, w jakim ją zamknął. Obok siebie czuła też Archera, który chociaż nienawidził konfliktów, był gotowy wkroczyć do akcji i odpowiedzieć na atak Genevieve. Powstrzymała go stanowczym spojrzeniem. Archer i Josie spojrzeli na siebie i wybuchli śmiechem na myśl o absurdalnych podejrzeniach bruneta, jeszcze bardziej go tym irytując. Coleman, oddawaj! Szarpali się ze sobą jak dzieci, próbując przejąć urządzenie, co dla chłopaka było przyjemną odskocznią od nauki. Korzystał więc ze swojej przewagi fizycznej, by nie odpuścić tak szybko. Destiny raz przechodząc obok słyszała jego przeraźliwy płacz. Dźwięk by przeszyty bólem do tego stopnia, że wydawał się niemal nieludzki. Przeraził ją tak bardzo, że pobiegła po mamę i od tego czasu starała się omijać tamte drzwi. Jednak Archer przynajmniej mówił. Nawet jeśli jedyną osobą, z którą na razie rozmawiał, była Josie.